Welcome Team Poland！好啦，現場嘅觀眾，我哋再俾多啲掌聲歡迎稍後對戰嘅兩隊，包括係身穿藍色
再次嚟到香港，相信現場嘅所有球迷都非常之期待啊！
Żeby było tak, było głosy.
Aneczka ma super. Co powiedziały dzisiaj dziewczyny, że mają najlepszego kierownika, bo załatwił im granatowe naksy i jeszcze mało tego, dostają wszystko, czego pragną, a nawet czego nie pragną, to i tak dostają.
No, ale jak z tym drugim jest? Jak nie pragną i dostają, to jest
To jest to, no wszystko było dobrze, że jesteś najlepszy na świecie.
Ja jestem tylko przekaźnikiem, to wszyscy na to pracują. Także cieszę się, że możemy dziewczynom pomóc. A one odwdzięczają się grom, także wszyscy zadowoleni.
當喺比賽當中嘅時候，見到有球員直接透 Olivia Rusanski。Number 62, setter Julia Lowiska。
First point scored by Poland. Outside hitter. It's scored by is a 10 foul for
Madziu, potwierdziło się, że każdy chce bić niepokonanego i rzeczywiście Holenderki dzisiaj mocne warunki wam postawiły.
Tak, był to bardzo ciężki mecz, przede wszystkim bardzo słaby w naszym wykonaniu. Myślę, że w każdym elemencie troszeczkę zeszliśmy niżej swojego poziomu. Takie mecze się zdarzają, ale no nie powinniśmy tak źle wyglądać dzisiaj. Przede wszystkim w bloku, też w zagrywce. W tych pierwszych dwóch setach zepsuliśmy bardzo dużo zagrywek i z takim zespołem ciężko się gra, jeżeli nie jesteśmy w stanie przebić piłki na drugą stronę, a co dopiero odrzucić je od siatki, tak? Także no niestety musimy wyciągnąć wnioski z tego meczu i przygotowywać się na kolejny. To nie jest też koniec świata, będziemy walczyć dalej i musimy się odbudować. No i w tym kolejnym meczu pokazać, na co nas stać. Miałyśmy dzisiaj bodajże, nie wiem, 3-4 bloki, to co jest bardzo niskim wynikiem jak na nasz zespół. W poprzednich meczach miałyśmy ich zdecydowanie dużo więcej.
A ten zjazd jakości, o którym mówimy, to z czego twoim zdaniem może wynikać? Czy wam ten rytm takich kilku meczów pod rząd nie sprzyja, czy trochę za dużo siły, takiej mówię, koncentracji sportowej poszło na tą Turcję?
No ciężko stwierdzić, no nie wiem, może poczułyśmy się zapewnie, no, wygrałyśmy bardzo dużo spotkań z rzędu, no i myślę, że taka chwila rozluźnienia, nie wiem, brak koncentracji, to się zemściło dzisiaj.
有 touch 嘅留意嗰個先啦。It's a point. The average score by Thailand. Ladies and gentlemen, boys and girls, let's applaud the winning team.